Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Ale rudera. Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawych Jaskier ma przyjaciół. Srebrny cylinder. Taki sam jak ten, który znalazłem w kanałach. Ślady stóp.
Let's go.
Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri. Lata 1245-1254. Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się.
Easy zagadka.
Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali złożenia bomby.
Instrukcja złożenia.
Sygnowana przez niejakiego Kalksteina. Cukier. Jakieś bryłki zanurzone w oleju z wiwerny.
Olej z wiwerny.
Potas? Ciri śledzi mnie Mengę, to on przechwycił skarb, ma Jaskra. Uciekaj stąd. Kroki. Niedobrze. Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć, a już zwłaszcza w towarzystwie Triss.
No siema.
Uznałem, że przyda nam się pomoc kogoś, kto zna się na magii. Wiesz, cholernie jestem ciekaw, o co chodzi z tymi runami na bombie.
Ciebie też to tak ciekawi, Triss?
Nie, ja tu jestem tylko dla pieniędzy.
Och, Marigold, uwielbiam, jak próbujesz zgrywać cyniczną materialistkę. Tak naprawdę Triss jest tu dla idei. Potrzebuję złota, żeby ratować konfratrów. A jeśli odzyskam skarb, będę mógł jej w tym pomóc. Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Niepotrzebnie fatygowałeś Triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Kaleb Menge.
No proszę. Marigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
Henkel mi powiedział. Staruszek ma się dobrze. Upozorował tylko śmierć, żeby uciec od wierzycieli.
Ciekawe. Nie wiedziałem, że miał długi.
Miał. A Menge obiecał, że pokryje je w zamian za pomoc przy skoku, więc...
Geralt, jakby to delikatnie powiedzieć, pierdolisz. Jak myślałeś, że nabiorę się na tę wyjętą z dupy historyjkę, to mnie jeszcze nie znasz.
No dobrze, skłamałem, ale tylko w połowie.
Słyszałem o pół lwach, pół orłach, a nawet pół rybach, pół ludziach. Ale nie wmówisz mi, że istnieje coś takiego jak półprawda.
Jednak spróbuję. Nie spotkałem tu Henkla, ale Menge faktycznie ma twój skarb.
Rozumiem, że ustaliłeś to za pomocą swojej kryształowej kuli.
Może. To tajemnica zawodowa.
Ukrywasz coś przede mną, a ja tego nie znoszę. Nawet chyba bardziej niż Nilfgaardu. No, ale w końcu współpracujemy z rozsądku, nie z miłości. A poza tym w twoich kłamstwach musi być chociaż ziarno prawdy. Menge szasta ostatnio pieniędzmi, choć wedle mojej wiedzy nie powinien ich mieć wcale.
No, to co teraz?
Z tego, co słyszałem, Menge urzęduje nocami w siedzibie łowców czarownic, w dokach. Wpadnijcie z wizytą i spytajcie, co był łaskaw zrobić z moim złotem.
Wątpię, żeby Menge powiedział nam cokolwiek po dobroci.
Też wątpię. Dlatego nająłem do tej roboty Wiedźmina i czarodziejkę, których tak wiele łączy.
A co to ma do rzeczy?
Wiele. Kochankowie są gotowi skoczyć za siebie w ogień, a to mi bardzo na rękę. Macie dzięki temu większe szanse wyjść z koszar łowców żywi, z moim skarbem.
Innymi słowy, pogrywasz nami.
Pogrywam? Ależ skąd? Instrumentalizuję tylko łączące was uczucie. No, gołąbeczki, pora na mnie. Powodzenia.
Myślałam, że zaprzeczysz, że my... No wiesz.
Też mogłaś zaprzeczyć.
Tak, ale jakoś ciężko to przez gardło przechodzi, prawda? No ale zeszliśmy z tematu. Mamy skarb do odzyskania.
Triss, muszę ci coś powiedzieć. Złoto Dijkstry interesuje mnie w tym wszystkim najmniej.
Tak myślałam. Chodzi o Ciri, prawda?
Menge więzi gdzieś Jaskra, a on się z nią widział.
To wszystko zmienia. Słuchaj, spotkajmy się koło północy przy kapliczce Wiecznego Ognia na wschód od portu. Wspólnie pomyślimy, jak wejść do koszar łowców.
Ok.
Zgoda. Do zobaczenia i dziękuję.
O. Zielony. Lecimy.
Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Triss, halo, co?
Triss, to chyba nie czas na takie zabawy, ani miejsce.
Może cię zaskoczę, ale kajdanki nie służą tylko do zabawy. Pomyśl, jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
Triss, zastanów się. Naprawdę chcesz z własnej woli wejść do jaskini lwa i do tego związana?
Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
Miło mi, że się o mnie martwisz, ale podjęłam już decyzję i jej nie zmienię.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informację o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filippie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów. To nie jest teraz najważniejsze.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Dobrze.
No tak.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź. No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Ja to pierdolę, nie?
Łapy precz.
Coś ty powiedział?
Czułem, że nie można mu ufać. Wiedźmin, wiedźma, jedno i to samo.
To i na jednym stosie skończą.
Rozdzielcie się!
Nigdy się nie nauczycie.
Rozdzielcie się! Rozkaz!
Nie dam wam frajer. Jestem do...
Skończmy to!
A, dobra. Jeżdżę. Nic na pewno nie. Tego.
Chodźmy. To już chyba wszyscy. Mało brakowało. Działanie pod przykrywką to nie jest chyba twoja specjalność.
Nie jest prawda. Wolę prostsze rozwiązania.
Mhm. Najpierw bijemy, potem pytamy. Może chociaż znajdziemy jakieś papiery, w których jest wzmianka o jaskrze. Przeszukam go, a ty się tu rozejrzyj. Zacznij od biurka.
Znalazłaś coś?
W kieszeni ma tylko klucz do drzwi, weź go. Za paskiem nic, ale... Czekaj. Coś jest w podszewce.
No i?
<clears throat>
Kluczyk do sejfu. Masz. Przekaż Dijkstrze z pozdrowieniami.
Ja z kolei znalazłem list do Mengego. Od kogoś ważnego. Chyba szpiega.
Szpiega?
Sama zobacz.
Skrzynki kontaktowe, sygnały. Rzeczywiście, śmierdzi wywiadem na kilometr. Może ten agent wie coś o Jaskrze.
Stawiam, że tak. Tylko jak go dorwać? List mówi, jak zaaranżować spotkanie, ale ani słowa, gdzie ma się odbyć.
Może Dijkstra nam pomoże. On wie wszystko.
Wszystko? Chyba trochę przesadzasz.
Nie jestem pewna.
Kluczyk do sejfu, ale bez adresu. Nie wiem, czy Dijkstra się tym zadowoli.
Cóż, może chociaż jego zbiry nie połamią nam nóg za niewywiązanie się z umowy.
Słowem, szklanka jest do połowy pełna?
Mam nadzieję, że jest w niej coś mocnego.
Dobra, nic tu więcej nie znajdziemy. Zbierajmy się.
Chętnie, tylko może nie przez główne wejście. Tu się rozdzielmy. Ale najpierw trzeba puścić tę budę z dymem.
Racja, zostawiliśmy tu za dużo śladów.
Tak, a poza tym muszę się wyładować. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz, o której bym chciała z tobą porozmawiać, ale nie tu i na pewno nie teraz. Przyjdź do mnie, jak będziesz mógł. A teraz już stąd chodźmy.
To powinno wystarczyć. Zbieram się stąd. I ty powinieneś zrobić to samo.
Mhm, ale nie przez teleport. Bywaj, Triss.
Ola, pan Reuven prosi na słowo.
I tak do niego szedłem, także spoko.
Naprawdę zrobił się niecierpliwy.
Co?
Nic. Już idziemy.
Kogo ja widzę? Geralt z Rivii.
Przestaniesz za mną kiedyś łazić?
Dobrze im tak!
Jak tylko powiesz, gdzie jest mój skarb.
Nie przypadliśmy sobie z Mengem do gustu.
Jak bardzo?
Bardzo.
To by tłumaczyło pożar w koszarach. Mam nadzieję, że mój skarb nie płonie tam razem z łowcami.
W ogóle go tam nie widziałem, a 20 ton złota jednak ciężko przeoczyć.
Czy to znaczy, że przychodzisz do mnie z pustymi rękoma?
Po pierwsze, to ty przyszedłeś do mnie. Po drugie, coś jednak w ręku mam. Klucz do skarbca. Znalazłem go przy Mengem.
A ja muszę znaleźć ten skarbiec, tak? To nie będzie proste. No trudno. I tak nieźle się spisałeś.
Tylko tyle masz do powiedzenia? Żadnej soczystej puenty? Błyskotliwego...
Okłama... Znowu.
Co?
Od początku wiedziałeś, kto obrabował mój skarbiec, ale nie byłeś łaskaw się tą wiedzą podzielić.
Nie byłem łaskaw. Ale byłem za to łaskaw pomóc ci z...
Ja nie żartuję, Geralt.
Jakoś to przeżyć.
Tym razem jeszcze... No dobrze.
To groźba?
Wręcz przeciwnie. Pomogłeś. Zakładam, że nadal nie wiesz.
Nie.
Zrujno... A...
Śmigamy dalej.
Służę wiecznemu ogniowi.
To chyba skrytka, o której była mowa. Dałem umówiony znak. Szpieg powinien pojawić się na zamurzu przed północą. Za drzwiami. Najlepsze miejsce, żeby się ukryć. Klasyka. Triss, skąd wiedziałaś, że... A, Dijkstra ci powiedział, co?
Zgadza się. A ja miałam ochotę doprowadzić tę sprawę do końca.
Świetne miejsce na schadzkę.
Mhm. Zarwany sufit, grzyb na ścianach, w kącie mysie bobki. Usta same składają się do...
Cii, idzie, schowaj się.
A ty, typie, przypadkiem nie byłeś u łowców czarownic?
Jest niedysponowany. Bardzo niedysponowany.
Nie wiem, kim jesteście, ale wpadliście właśnie w gówno. Po szyję.
Ty tkwisz w głębszym, zapewniam cię. Ale możesz z niego wyjść, jeśli odpowiesz na nasze pytania.
Odpowiem na każde tak samo. Pierdol się.
Nie mówi się tak do damy.
Do damy nie, ale do wiedźmy można.
O, ci zaraz szczelę, nie?
Można, ale nie polecam.
O.
Zmądrzałeś?
Pierdol się. Wytrzymam!
Pewnie, że tak. Dopiero się rozgrzewam. Pewnie myślisz, że bardziej nie może boleć. Otóż może.
Już! Już!
To jak, będziesz mówić?
Będę! Będę, tylko powiedzcie wreszcie, na jaki kurwa temat!
Z czystej ciekawości, dla kogo pracujesz?
Nie powiem. Nie ma mowy.
Jesteś pewien?
Radowid! Pracuję dla Radowida!
Co Radowid chciał osiągnąć za pomocą Mengego?
Oczyścić sobie przedpole.
No tak. Łatwiej będzie zająć miasto, kiedy znikną stąd czarodzieje.
Sukinsyn zapłaci za to.
Szukamy Jaskra. Wiem, że wpadł w ręce Mengego.
To o to wam chodziło? O pieprzonego minstrela?
Tak.
Nie mogliście od razu powiedzieć, zamiast pierdolić mi magią we łbie? Dla takiej płotki? Nie wierzę.
Do rzeczy.
Jaskier jest na Wyspie Świątynnej, w więzieniu pod świątynią. Menge zaplanował dla niego pokazową egzekucję w Oxenfurcie.
Obawiam się, że ten jego występ trzeba będzie odwołać.
Jak wyciągnąć Jaskra na wolność?
Z wyspy wraca się tylko i wyłącznie na rozkaz Mengego. Wydany we własnej osobie.
Zaraza.
Poradzimy sobie. Mam pomysł, potem ci opowiem.
Wystarczy. Wiemy, co chcieliśmy wiedzieć.
Cieszę się niezmiernie. Rozumiem, że w takim razie zapomnimy o tym przykrym incydencie i...
Nie tak szybko. Geralt?
Wiem, za dużo widział.
Ale jak to? Przecież ja wam... Ja nic nikomu...
Albo zginie, albo pozbawię go pamięci.
Wyczyść mu pamięć.
Ale pomogłem przecież! Pomogłem!
To nie takie straszne, daję słowo.
Cesle Angef.
Jak się czujesz?
Podle. Okropnie parszywie. Mogłabym tak jeszcze długo, ale chcę stąd jak najszybciej wyjść. Umyć się i upić.
Może cię odprowadzę.
Nie dziś, Geralt. Nie dziś. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę z tobą porozmawiać. Wpadnij do mnie za jakiś czas. Menge nie żyje, ale moje kłopoty się nie skończyły.
Mówiłaś, że masz jakiś pomysł, jak uwolnić Jaskra.
Tak. Wiemy, że ma być przewieziony z wyspy do Oxenfurtu na osobisty rozkaz Mengego, prawda?
Zgadza się i w tym tkwi problem. Menge nie żyje, więc...
O tym wiemy tylko my. Mógł przecież uciec z pożaru. Może też więc wrócić. On albo ktoś bardzo, bardzo do niego podobny.
Doppler?
Zgadza się. Myślałam o twoim znajomym, Dudu Biberwelcie, tym, co podszywał się pod kupca Niziołka. Jaskier mówił, że był bardziej przekonujący niż oryginał. Do tego stopnia, że Vivaldi dał mu pożyczkę na parę tysięcy koron bez mrugnięcia okiem.
Tak, tyle, że on się ukrywa. Może Priscilla będzie wiedzieć coś więcej.
Trzymam kciuki.
Do następnego.
Ci łowcy to i tęczę by podpalili. Geralt!
Siema.
Wiem, gdzie jest Jaskier.
Gdzie?
W Lochach, na Wyspie Świątynnej.
To jakiś żart?
Nie żartuję. Ale spokojnie. Triss wymyśliła, jak go wyciągnąć. Musimy tylko znaleźć Dudu.
Twierdzisz, że musicie znaleźć Dudu, żeby znaleźć Jaskra, żeby znaleźć Ciri? Brzmi jak strasznie dużo szukania, ale życzę wam powodzenia.
Nie mam wyboru. Muszę się spotkać ze Skurwielem Juniorem. Może on będzie coś wiedział.
Zadanie ukończone. Nara. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Cześć, cześć.